Powtórka last minute z polskiego. Zaczynamy. Zaczniemy sobie nietypowo, ponieważ chcę was uświadomić, że część punktów zadań zamkniętych jesteście w stanie zdobyć, nie czytając żadnej lektury. Mówię tu konkretnie o zadaniach dotyczących czytania ze zrozumieniem. Czyli mam rozumieć, że i tak nie warto znać treści danej lektury, bo i tak wszystko jest w tekście. Z jednej strony tak, ale nie do końca. Jeszcze raz zaznaczę, że mówię tutaj o zadaniach dotyczących czytania ze zrozumieniem, czyli takich, gdzie faktycznie ta odpowiedź powinna być zawarta w tekście. Ale i tak chyba mi przyznacie rację, że trochę średnio podchodzić na egzamin, nie znając treści najważniejszych lektur, o którym zresztą zaraz powiem. Wracając, to mimo że odpowiedzi na te zadania z pewnością znajdziesz w tekście, no to znajomość tych lektur może stać się swego rodzaju dopałką, wspomagaczem, bo może zdarzyć się takie pytanie, na które będziecie znali odpowiedź, nie czytając powyższego tekstu. Ale nadszedł czas na drugą stronę medalu, czyli zadania nie dotyczące czytania ze zrozumieniem. No i tutaj jest już trochę lipnie, ale tych punktów też nie jest nie wiadomo ile, co nie zmienia faktu, że pewne lektury najzwyczajniej w świecie wypada opanować, jeżeli zależy tobie na dobrym wyniku z egzaminu. Tak jak mówiłem przed chwilą, zaraz przedstawię tobie lektury, które są na tyle uniwersalne, że użyłem ich nawet na maturze. Może jeszcze przed lekturami kilka słów o zaproszeniu i ogłoszeniu. Zważywszy na to, że zaproszenie i ogłoszenie to nieodłączne elementy, zaznaczam, każdego arkusza, to możemy sobie przypomnieć najważniejsze elementy właśnie krótkiej formy wypowiedzi. Powinniście zapamiętać 5 najważniejszych pytań, których odpowiedzi powinny być zawarte w każdej takiej pracy. Po kolei, kto zaprasza, kogo zaprasza, na co zaprasza, kiedy zaprasza i gdzie zaprasza. Żeby nie być gołosłownym, przygotowałem przykładowe zaproszenie, które pojawiło się na egzaminie. Zredaguj zaproszenie na premierę spektaklu Tajemnice Oswajania opartego na motywach utworu Mały Książę. Zachęć do obejrzenia spektaklu, używając dwóch argumentów, to jest dosyć ważne. Więc tak, po kolei będę odpowiadał na te pytania. Kto zaprasza? Miejskie Kółko Teatralne serdecznie zaprasza kogo? Mieszkańców naszego miasta. Na co? Na premierę spektaklu Tajemnice Oswajania opartego na motywach utworu Antoine de Saint-Exupéry'ego. Nieważne, jak to się wymawia. Spektakl zostanie wystawiony gdzie? Na głównej scenie teatralnej w Miejskim Ośrodku Kultury. Kiedy? Dnia 28 maja 2021 roku o godzinie 17. W spektaklu wezmą udział znani polscy aktorzy, z którymi będzie można porozmawiać oraz poprosić ich o podpisy. No i na końcu podpis Miejskie Kółko Teatralne. I mamy komplet punktów za zaproszenie czy tam ogłoszenie, no bo w zasadzie te dwie formy różnią tylko delikatne zmiany kosmetyczne. Nie wiem, czy wiesz, ale posiadamy Instagrama, na którego wrzucamy notatki z filmów, oraz Discorda, na którym tworzymy ogromną społeczność pomagającą zdać te śmieszne egzaminy. Link w opisie i komentarzu, czekamy również na ciebie. No i macie te wyczekiwane lektury. Pominiemy fakt, iż musicie je znać, żeby napisać wypracowanie, oraz że do części zadań zamkniętych nie ma odpowiedzi w tekście. No to jeszcze dodatkowo musicie wiedzieć, że zawsze na egzaminie występuje jedno zadanie, w którym musicie napisać, z jakiej lektury pochodzi dany tekst, a następnie dopisać autora. Z własnego doświadczenia wiem, że wkuwanie teorii na pamięć jest skuteczne jak milik w ataku, dlatego sugerowałbym stworzenie sobie fiszek. Natomiast jeżeli nie masz na to czasu, no to możesz skorzystać z naszych gotowych fiszek dostępnych w naszym kursie z języka polskiego. Link w opisie.
Nie wyczerpałem jeszcze całego tematu, dlatego pragnę wam przedstawić zaszczytną listę trzech lektur, które moim zdaniem są najbardziej uniwersalne. Na pierwsze miejsce trafia książka Aleksandra Kamińskiego, czyli Kamienie na szaniec. Ta książka znajduje się na pierwszym miejscu nie tylko dlatego, że jest uniwersalna jak szampon dla mężczyzn 7 w 1, ale również dlatego, że jest łatwa do zrozumienia w przeciwieństwie do listy składników takiego szamponu. Wracając, książka porusza tematy patriotyzmu, co jest tożsame z walką za ojczyznę. Do tego motyw miłości Baśki i Alka, albo bezpiecznie miłość do Polski. Na koniec szczypta przyjaźni między trójką głównych bohaterów i w ten sposób otrzymujemy przepis na idealną lekturę wpisującą się w egzaminacyjne realia. Mamy o tej lekturze osobny film, który wyświetla się w prawym górnym rogu. Drugie zaszczytne miejsce trafia do
Antoine de Saint-Exupéry.
i jego książki pod tytułem Mały Książę. Lektura może się pochwalić pokaźnym wachlarzem motywów, do których zalicza się ponownie motyw przyjaźni. Kurdupel na siłę szuka przyjaciela, bo eksplorował planety niczym cejrowski świat. Do tego klasycznie motyw miłości, w tym wypadku do róży. Do tego truskawka na torcie jako motyw podróży, tak jak mówiłem wcześniej, listy odkrytych planet może pozazdrościć nawet NASA czy SpaceX. No i Adam Mickiewicz. Spuścizna, jaką obdarował wszystkie polskie polonistki, usytuowała go na trzecim miejscu. Nikogo już nie zdziwi motyw patriotyzmu przejawiający się w silnej potrzebie wyzwolenia ojczyzny z rąk zaborców. To tylko kropla w morzu, bo motyw patriotyzmu w Panu Tadeuszu występuje częściej niż Karolak w polskich komediach romantycznych. Do tego motyw metamorfozy przedstawiający Jacka Soplicę na pierwszym planie czyni tę lekturę idealnym rozprawkowym zapychaczem. Daruję już sobie motyw miłości romantycznej, bo występuje on dosłownie wszędzie. Natomiast mogę jeszcze przytoczyć motyw szlachty zaściankowej, która jest de facto klasą średnią prezentującą jedynie namiastkę luksusu. Natomiast prawdziwym luksusem, nie żadną namiastką, jest e-book, w którym macie dostęp do wszystkich lektur łącznie z opisem bohaterów, do tego plan wydarzeń oraz krótkie streszczenia. Największą zaletą tego e-booka jest fakt, iż jest on w rozsądnej cenie, bo jest za darmo. Link w opisie. Część kolejna, ortografia. Ile jest zadań związanych z tym tematem? Jedno zadanie. Za jeden punkt. Nieopyl. Normalnie bym to wyśmiał i powiedział, że nie warto się męczyć i lepiej byłoby się skupić na innym elemencie egzaminu, ale ludzie, to jest ortografia, czyli jeden z nielicznych elementów na egzaminie, który jednak coś tam sprawdza i ta umiejętność poprawnego pisania przyda wam się w przyszłości. Wiem, że mamy tłumaczy i autokorekty, ale chyba większość mi przyzna rację, że nie umieć podstaw polskiej ortografii, no to trochę przyps. Nawet jeżeli to cię nie przekonuje, to wyobraź sobie, że za błędy ortograficzne odlatują punkty w rozprawce czy opowiadaniu. Nawet jeżeli faktycznie masz tą ortografię w małym palcu, to nie zaszkodzi ci chyba poświęcić 2 minut na powtórkę. A może akurat poznasz zasadę, o której nie miałeś, nie miałaś pojęcia, a akurat pojawi się ona na twoim egzaminie. Kto wie? Dobra, zaczynamy. U zamknięte piszemy, gdy wymienia się w innych formach tego samego wyrazu na o, e bądź a. Stół bo stoły, trójka bo troje, skrót bo skracać. Dodatkowo u zamknięte piszemy w wyrazach zakończonych na ów, ówka, ówna. Przykład: filmów, minutówka, zrówna i tak dalej.
Nie będziemy się spuszczać nad każdym wyjątkiem, bo to ma być typowy last minute, więc płynnie przechodzimy do pisowni z U otwarte. U otwarte piszemy zawsze na końcu wyrazów, np. planu, dostępu, filmu oraz na początku większości wyrazów. U otwarte również piszemy w czasownikach zakończonych na uj, uje, ujesz. Maluję, montuję, pracuj, budujesz i tak dalej. Dodatkowo u otwarte piszemy w czasownikach typu czuć, kuć, kłuć, pruć oraz snuć. RZ używamy, gdy wymienia się na R. Mądrzy, bo mądry, wietrzny, bo wiatr, parzysty, bo para. RZ piszemy po spółgłoskach B, P, D, T, K, C, H, J oraz W. RZ piszemy również w zakończeniach wyrazów mierz, mistrz, aż, esz, kolejno, kątomierz, burmistrz, kucharz. Rzecz z kropką piszemy, gdy wymienia się na G, książka, bo księga, Z jeżdżenie, bo jazda, S mężczyzna, bo męski, D pieniążek, bo pieniądz, w ogóle nie ufajcie nikomu, kto mówi pieniążki, ale to tak swoją drogą, H drużyna, bo druh, Z grożę, bo groźba. Ż piszemy również po literach L, E, R oraz N. Samo H piszemy, gdy wymienia się na G, Z bądź Z. Jak robiłem research na necie, to jedyne co znalazłem to takie odmiany. Niezbyt one mi się podobają, ale no może po prostu jestem głupi. G wahać się, bo waga, Z druh, bo drużyna, Z błahy, bo błazen. Dodatkowo samo H piszemy po literze Z, na przykład zhańbić. CH piszemy, gdy wymienia się na szy, S bądź S. Mucha, bo muszka, blacha, bo blaszka, decha, bo deska. I ostatnie już, czyli CH piszemy zawsze na końcu wyrazów. Zostały mi jeszcze do opracowania słowotwórstwo, budowa zdań, środki stylistyczne, co jeszcze może być, epoki literackie i wiele mniejszych innych zapychaczy, które po pierwsze, pojawiają się tak często jak odcinki JJ Jokera, po drugie, jak już się pojawią, to są one warte tylko jeden nędzny punkt. Szczerze, to już chyba Zabłocki wyszedł lepiej na mydle. Po trzecie, to nawet jak nie wiesz, co to słowotwórstwo, to czasami trafi się takie zadanie, które średnio ogarnięta małpa będzie w stanie rozwiązać. Czy to się opłaca, to już sobie sami powinniście odpowiedzieć. Jeżeli celujesz w stówę, no to wiadomo, warto umieć wszystko, ale podejrzewam, że przeciętna osoba nie będzie potrzebowała tego, żeby zdać ten egzamin na satysfakcjonującym poziomie. Ale zrobimy tak. Na dzień dzisiejszy dla chętnych podlinkuję co ciekawsze strony opisujące szczegółowo powyższe zagadnienia, a kiedyś może, jak będzie mi się nudzić, to nagram o tym film, ewentualnie zrobię jakiegoś e-booka. A tymczasem przejdziemy do czegoś, co w przeciwieństwie do budowy zdań i innych gówien zapewni realne większe szanse na lepszy wynik. Pierwsza wskazówka to sposób, jak powtarzać lektury. Jako pomoc merytoryczną możemy zaoferować e-booka, w którym mamy wszystkie opracowane lektury i playlistę na kanale zwaną Minutówki, w której macie streszczone wszystkie obowiązkowe książki. Minuta na każdą lekturę, a w nich odnośniki do pełnych wersji. Wszyscy mówią, że ten jest wzrokowcem, drugi słuchowcem, a prawda jest taka, że im więcej bodźców zaangażujesz w naukę, tym większa szansa na zapamiętanie.
Dlatego polecam zrobić dobre własnoręczne notatki nie tylko z naszych materiałów, ale tych również zdobytych na grupkach, czy to na Facebooku, czy Instagramie. Dobrym rozwiązaniem może być powtarzanie lektur ze znajomymi i mówię to z własnego doświadczenia, ponieważ sam pamiętam, jak przed maturami powtarzaliśmy na Discordzie lektury. Jak mam być szczery, to tydzień takich powtórek dał mi więcej niż 3 lata lekcji polskiego w liceum. Optymalna długość wypracowania. Rada dla wszystkich. Jeżeli twoja praca ma mieć minimum 200 słów, to ustaw sobie granicę 250, bo w komisji możliwe, że siedzi taki przyjemniaczek, który stwierdzi: no, to zdanie mi nie pasuje, po czym wam je skreśli i wasza praca ma mniej niż 200 słów. No i cały misterny plan w pizdu. To samo mówiłem w filmie z angielskiego, jak zdobyć 10 punktów z maila. W sumie możesz obejrzeć, ale wracając, to i tak z wypracowania nie dostaniesz więcej niż 20 punktów, więc nie musisz pisać elaboratu na 400-500 słów. Dlaczego? Najzwyczajniej w egzaminacyjnych realiach to się nie opłaca. Zapamiętaj, im dłuższe wypracowanie, tym większa szansa na potencjalny błąd. Lepiej napisać pracę dobrą, zawierającą wszystkie niezbędne elementy i zgarnąć maksa, niż tworzyć jakieś arcydzieło i liczyć na gwiazdkę z nieba. Wskazówka numer 3. Jak lać wodę. Sprawa wydaje się banalnie prosta. Wyobraź sobie, że musisz poruszyć temat patriotyzmu czy przyjaźni. Oczywiście pierwsze, co przychodzi na myśl, to Kamienie na szaniec. Ciekawe dlaczego. I zamiast napisać patriotyzm można dostrzec w książce Kamienie na szaniec, można to przedstawić jako książka autorstwa Aleksandra Kamińskiego pod tytułem Kamienie na szaniec idealnie ukazuje realia II wojny światowej, podczas której trzej dzielni bohaterowie i tak dalej, jazda z tematem. I na koniec ostatnia wskazówka to nie popełniaj tych błędów w wypracowaniu, o których jest mowa w tym filmie po prawej stronie, bo za to komisja odejmuje cenne punkty. Lewa strona to natomiast pewniaki, które pojawią się na twoim egzaminie. Z mojej strony to wszystko, przypominam o live'ie przed egzaminem.